Czy zobaczymy jeszcze ciebie w oktagonie, czy to w Fejmie, czy w Clout? To mam pierwszą walkę Mario versus Ludwiczek.
Techniczny remis.
Rekordzista versus Pająk.
Pająk.
Lizak versus Skowyra.
To ciężka walka jest, bo tak jak Lizak może się wydawać, że jest bardzo dobry, to Dominiku mało wiadomo. Ostatnio poddymił trochę tym czarnym pasem w judo, więc coś tam pewnie na parter się przełoży. Techniczny remis.
A Karwat versus Potężny Tłumacz.
Myślę, że Karwat. Patrząc tak po media treningu, też potężny tłumacz, no dowiedział się o walce chyba z 15 minut temu, więc myślę, że jego proces przygotowawczy mógł nie przebiec pomyślnie.
Nikita czy <laughs> Monika Laskowska?
To bardzo ciężkie pytanie. Po media treningu powiedziałbym, że sport nie wygra tej walki.
Okej. Czarek czaruje czy szalony reporter?
Szalony dostanie na dziurę.
I teraz Paulina Hornik czy Mrs. Honey, u której będziesz w narożniku?
Tak będę. Wydaje mi się, że wygra Paulina Hornik.
Pudzianowski czy dzisiaj ogłoszony Augustyn?
Niestety nie wiem, kim jest Augustyn.
To jest piłkarzem, byłym.
Aha, Błażej Augustyn.
Tak.
Okej, dobra, to już wiem, kto to jest. Znaczy widziałem go na media treningu, ale jakby twarzy nie mogłem skorelować. I z kim on się bije?
Z Pudzianowskim.
To myślę, że Pudzianowski wygra, chociaż o tym Błażeju to nie wiadomo, czy wiesz, czy on jest zabijaka, czy nie trenuje jiu-jitsu od 15 lat, ale tak. No myślę, że po prostu przegra, no. Ale jest wysoki, widziałem, no ale raczej te warunki mu nie pomogą.
To w takim razie Załęcki czy Labryga?
To jest ciekawe, chyba jedna z lepszych walk. Myślę, że Labryga, chociaż jeśli by wygrał tata Załęcki, że tak powiem, to też by było fajnie, bo ja bardzo lubię tego człowieka.
Jay Silva czy Tomasz Sarara?
Tom Sarara.
Tutaj jeszcze mamy walkę dwóch typowych freaków i sportowców, czyli Bartman Hajto.
Nie zachwycili mnie, tak żebym tak ten na tym, jakby co ja też nie zachwycam, nie? Ale dzisiaj nie w tej roli, to mogę tutaj poświrować Pawiana. Myślę, że Bartman wygra tlenem przede wszystkim. Może nie tyle, że techniką, jakimś super byciu zabijakiem, on karierę skończył tam, nie wiem ile, z 2 miesiące temu, więc raczej tych sportów walki to tam dużo nie miał w życiu. Myślę, że wygra tlenem po prostu. No Tomek już też jest starszym zawodnikiem i te czasy, gdzie zawodowo trenował, minęły z 20 lat temu.
I teraz main event, Cesarz Najman czy Fonfara?
Myślę, że Fonfara znokautuje Najmana.
I jeszcze dowiedzieliśmy się tutaj o walce Ciosa z Magicalem Juniorem. Co w ogóle o tym sądzisz i czy... No i kto wygra?
Pytanie na początku jest, czy ta walka się odbędzie, bo jakby jest precedens tak zwany. Nie wiem, obojętne mi to jest.
Okej, a czy zobaczymy jeszcze ciebie w oktagonie? Czy to w Fejmie, czy w Clout, czy raczej już nie?
Być może, znaczy na pewno zobaczycie mnie już jutro, bo po walce zawsze narożniki wchodzą do oktagonu, podają sobie rękę, uśmiechają się do siebie. A tak, żebym walczył, wydaje mi się, że na ten moment nie ma nikogo w Polsce albo nawet i w Europie na moim poziomie skillowym, żeby była fajna, równa walka.